Kiedy zmieniłeś ostatni raz pasek rozrządu w swoim samochodzie? Weź swój dowód, zobacz, jaki jest rok produkcji i zobacz, ile masz kilometrów na przebiegu. Żeby nie było tak jak z tym samochodem, mam pięknego Opla Insignię, dwulitrowy diesel, przebieg sto pięćdziesiąt tysięcy, auto ma osiem lat. I co się stało? Czego tu brakuje? Paska rozrządu. Właściciel nie wymienił paska, nie zapłacił około dwóch tysięcy za wymianę rozrządu i w tym momencie na trasie podczas jazdy pasek sobie szczelił. Pokrzywioną mamy głowicę, górne wałki, łańcuch między wałkami również pękł. I mamy do roboty głowicę, uszczelka pod głowicą, łańcuchy, rozrząd, a tak wszystko zamknęłoby się w tej mniejszej kwocie, także żeby Twoje auto też nie skończyło na warsztacie, warto zobaczyć, kiedy wymieniałeś rozrząd.